Witajcie. Jest to przekaz Pawliny z sierpnia. Przepraszam, przeoczyłam go. Byłam zajęta swoimi takimi zmianami życiowymi, więc już nadrabiam zaległości i wrzucam Wam przekaz Pavliny Klemm, bo, bo to są dwa przekazy w jednym, więc ja Wam podzielę na dwa, żeby Wam się lepiej słuchało i żebyście mogli łatwiej do tego wrócić i jeszcze raz to przeanalizować. Zaraz po tym przekazie wrzucę Wam pierwszą część mojego tłumaczenia, bo on bardzo dużo tłumaczy tego, co się działo w moim życiu i Wam wszystko wytłumaczę na zasadzie moich doświadczeń, żeby to Wam zobrazować, o co tu chodzi w tym przekazie, więc zapraszam do słuchania. Tytuł przekazu jest Wszystko idzie według przygotowanego wyższego planu. Na początku mamy słowa Pawliny, czyli Kochani, jestem w stałym kontakcie ze światem duchowym i tam cały czas proszę moich pomocników i przyjaciół o wskazówki i informacje, które dotyczą dalszych wydarzeń na Ziemi w relacji do nas ludzi. Jakiś czas temu Plejadianie poinformowali mnie, że kosmiczne fale świetlne docierają na naszą planetę z obszarów galaktyki, ale z takich obszarów, z którymi wcześniej nie byliśmy połączeni. Rozmawiali ze mną o intensywnym wpływie, jaki te fale będą miały na nas. Przekazałam to na piśmie w zwięzłej formie. Ale istoty plejadiańskie wróciły teraz do tego z jeszcze głębszymi informacjami, które wyjaśniają, co będą dla nas oznaczać te nowe częstotliwości kosmiczne. Poprosili mnie także, abym poprzedziła tę wstępną, krótką informację nowym, obszernym przesłaniem, które mi teraz przekazali, co oczywiście czynię z radością. Oto, co nasi przyjaciele z Plejad w pierwszej kolejności nam przekazują o nadchodzących nowych częstotliwościach kosmicznych. Drodzy posłańcy światła, w tych dniach i tygodniach docierają do Was kosmiczne fale światła, które jeszcze bardziej zwiększają intensywność i częstotliwość światła na planecie Ziemia. Wraz z nadejściem tych fal kosmicznych człowiek otrzymuje kolejną szansę na poszerzenie swojej świadomości i przynajmniej częściowe połączenie się ze światem kosmicznym i jego nieskończonością. Świetlistą moc tych fal kosmicznych można zobaczyć w nastroju człowieka. Dzięki tym kosmicznym wpływom każdy człowiek ma możliwość oczyszczenia swoich wewnętrznych negatywów i porzucenia ich na zawsze. Pod warunkiem, że dana osoba tego chce i jest na to gotowa.
Być może odczuwacie smutek, pewne zdenerwowanie, melancholię lub inną emocję, która wydaje się wam, że nie należy do was. Są to uczucia i myśli, których możecie nawet nie pamiętać, ponieważ pochodzą z nagromadzonych spraw w odległej przeszłości lub z poprzednich wcieleń. Poprzez wysoką, świetlną wibrację tych fal oczyszczają się również wasze negatywne ślady holograficznej energii, dzięki którym nadal jesteście połączeni ze swoją negatywną przeszłością. Fale światła, które teraz do was docierają, pochodzą z waszych własnych galaktyk, ale z obszarów waszych galaktyk, z którymi nie byliście wcześniej połączeni. Planeta Ziemia, która już wibruje ogromnym światłem, przyciągnęła do siebie te fale kosmiczne. Wysoka wibracja tego światła nie tylko wpłynie na poszerzenie waszej świadomości i podniesienie wibracji światła w waszych komórkach, ale także podniesie wibracje systemów informacyjnych waszego mózgu. Wasze umysły będą mogły w przyszłości rozwinąć się jeszcze bardziej i wyrazić swoją kreatywność i pomysłowość bardziej niż kiedykolwiek. Będą łączyć się z różnymi czasami, przestrzeniami i interwałami wszelkich wydarzeń. Wasze umysły zaczną po raz pierwszy postrzegać przestrzeń wielowymiarową. Ale te fale kosmiczne niosą ze sobą dalsze gigantyczne możliwości dla ludzi, którzy zdecydowali się wkroczyć w wyższe wymiary świadomości. Wkrótce poinformujemy Was o tym szerzej. Ogólnie rzecz biorąc, możemy Wam polecić częste wychodzenie na łono natury, medytację. Także medytujcie i pozwólcie, aby kosmiczne światło napłynęło do Waszych systemów. Pozbądźcie się tego, co negatywne i przygotujcie się na nową, pozytywną przyszłość. Energetyczne wznoszenie wibracji świetlnych planety Ziemia przebiega całkowicie zgodnie z planem. Z planem wyższej inteligencji i wyższej świadomości. Jesteśmy z Wami i towarzyszymy Wam. Pokój z Wami. Pokój z nami. Wasi plejadiańscy towarzysze.